Jo, siemanko, z tej strony wikinynus, a dziś wam pomogę w jednej sprawie, bo możliwe połowa z nas korzysta z Discorda lub z jakiejś innej rzeczy. I jeśli na przykład ja włączę do mojej grupy rozmowy halo, halo, halo i czasami niektórym to nie pojawia się kółeczko i w ogóle nie słychać, więc jeśli macie problem, że macie takie kółeczko, a nie wyświetla wam się takie jakby zielone, to wchodzicie sobie w ustawienie użytkownika, dajecie, gdzie to jest, głos i wideo i dajecie sobie, mieliście naciśnij mów, a dajecie aktywność głosu, no i macie wtedy. Pokażę wam, patrzcie. Jak damy naciśnij głos, to patrzcie. Halo, halo, halo i nic nie słychać. A jak wejdziemy w to, głos i wideo, dajemy aktywność głosu, to halo, halo, halo. I słychać, i właśnie ten warunek jest bardzo dobry, bo się wczoraj dowiedziałam, bo wczoraj miałem to włączone, więc narka. Możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję. Możecie nam powiedzieć mi, jaki mam